Dzień dobry, tu Wojciech Cejrowski. Ja telemarketingu nie prowadzę, bo sam go nie cierpię. Jeżeli więc dostają Państwo jakieś natręctwa typu SMS-y i telefony, to nie ode mnie, nie z mojego sklepu, tylko ktoś się podszywa pod markę WC. Jedyny prawdziwy mój sklep znajduje się na mojej oficjalnej stronie cejrowski.com pod zakładką sklep, czyli cejrowski.com łamane przez sklep. Tak, to ja, a wszystko inne trochę podobne to już nie ja. A na Facebooku profil prawdziwy nazywa się Sklep Cejrowskiego. Dziękuję za polubienia profilu facebook.com łamane przez Sklep Cejrowskiego. Jak ktoś co innego polubił, co wygląda podobnie, to nie mnie polubił, tylko pirata. facebook.com łamane przez Sklep Cejrowskiego to ja. Zaraz Państwu puszczę piosenkę kolejną, ale jeszcze w takim razie w tym trybie. Gmina Choczewo na Pomorzu będzie miejscem instalacji pierwszego reaktora jądrowego. To takie coś dostaliśmy na święta, taką informację, że gmina Choczewo, szczególnie gmina Choczewo na Pomorzu, ale ja na Pomorzu mieszkam, jak jestem w Polsce, na Pomorzu mam gospodarstwo, więc dla mnie to jest w zasadzie moje zaplecze, mój rejon. Więc gmina Choczewo na Pomorzu będzie miejscem instalacji pierwszego reaktora jądrowego, oświadczyła władza. Czy ktoś pytał ludzi? Czy może po prostu dyktator Morawiecki przyjechał i tak po prostu zarządził, bez pytania kogokolwiek o cokolwiek? Czy ktoś, bo mnie na przykład nikt nie zapytał, czy ja chcę energii jądrowej w Polsce. A jakby mnie zapytał, to bym powiedział nie, chcę energii węglowej. Walczmy o lepsze piece, o lepsze filtry, ja chcę elektrociepłowni opartych o polski węgiel. Bo to powoduje nakręcanie gospodarki w Polsce. Jest kopalnia, która dostarcza węgla, ludzie pracują w kopalni. Jest spalarnia tego węgla, która produkuje prąd i ciepło do domów. I to jest wszystko polskie. Natomiast reaktor jądrowy to paliwo musimy kupić z zagranicy. Know-how i budowa cała, zagraniczna firma przyjedzie, coś koreańska albo inna tam, albo amerykańska, będzie nam to stawiać i potem jeszcze 50 lat obsługi gwarancyjnej, tak jak z samochodem. Co chwila jeździsz do serwisu i 150 albo 300 złotych poszło za to, że oni kabel wpięli. I sczytali z komputera, wszystko z pańskim autem w porządku. Ale jak nie pojedziesz na wpięcie kabla za 150 zł, to straciłeś gwarancję na samochód. I z tym reaktorem będzie dokładnie tak samo, tylko kabel będzie grubszy i <laughs> będzie dużo droższa opłata niż 150 zł. Ale co pół roku będą przyjeżdżać, no przedłużamy gwarancję, zrobiliśmy kontrolę u was. Więc jakby mnie kto pytał, to ja bym powiedział, nie chcę tej jądrówki, bo mamy tyle węgla, że możemy całą Europę ogrzać przez następne 50 lat. I w związku z tym stawiam na to. No więc, czy ktoś pytał, czy to jest dyktatura?
Czy ktoś zapytał ludzi, czy już do takiego stopnia doszli niepytania o nic, że oświadczają i uważam, że uważają jeszcze Morawiecki i cały jego rząd, że myśmy powinni być wdzięczni za to, że oni sami znaleźli gminę, że sami wymyślili i że nam po prostu na tacy złotej dają. My mamy pocałować w but wielkiego pana. A ja bym chciał, żeby pan był sługą, a nie panem. Oh. To może zaśpiewam o tym piosenkę nie swoimi ustami, ale zaśpiewam, że święty Mikołaj ma nową torbę, bo już mu ten worek mu się naprawdę w praniu i we wszystkim już mu się rozlazł i kupił sobie nowy worek.
Studio Dziki Zachód.
Nie chowaj się w piworze, panie dyrektorze. Zrobiłem jeden WC kwadrat, <laughs> była awaria, ale drugiego już nie chcę robić. <laughs>
Ale tak ci dobrze szło, a tutaj trzeba krótkiego komentarza.
Tak.
No bo wydzierżawiłeś pole, a chcesz posadzić na nim żyto, to musisz się zapytać tego, komu wydzierżawiłeś o to, czy możesz to żyto posadzić. I tak to jest z Unią Europejską. W 2004 roku...
Ale Unia Europejska wydzierżawiła sobie Polskę?
Nie, w 2004 roku było referendum, wstąpiliśmy do Unii Europejskiej, jeden głosował za, większość głosowała za, niektórzy głosowali przeciw i są rozmaite z tym związane perypetie i trudności. I w tych trudnościach musi lawirować premier Mateusz Morawiecki. Nie może sobie zmienić tego wszystkiego, ale musi.
Nie musi nic lawirować. Nie, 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 nie. Lawiruje lawirant. Nie, lawiruje lawirant. Natomiast normalny, rządzący krajem lider mówi non possumus, tak jak święty wkrótce, na razie błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. Mówi władzy komunistycznej, Moskwie, mówi non possumus. I premier Morawiecki był mężczyzną, który zarządza Polską, a nie lawirantem, który próbuje jakieś slalomy uczyniać w całej Europie. Mnie się ta koncepcja nie podoba, tego lawirowania. To by po prostu twardo stawiał sprawy, mówił nie. I kropka. <clears throat> Więc nie zgadzam się z tym, że wydzierżawiliśmy Polskę.
Ale nie, wydzierżawili, powiedziałem o polu, nie o Polsce. Polski żeśmy nie wydzierżawili, powiedziałem tak, żeby to było przystępne dla Wojciecha Cejrowskiego, który jest w Arizonie. Pole, strzelba, kukurydza. Może powinienem o kukurydzy powiedzieć. W Arizonie uprawia się kukurydzę?
Rzece. W Arizonie trochę suchawo, no ale w Ameryce ogólnie GMO się uprawia wszędzie.
Są podpisane rozmaite traktaty, które łączą Polskę z Unią Europejską. I nie możesz, albo chcesz wystąpić, mógłbyś wystąpić z Unii Europejskiej, ale wystąpienie z Unii Europejskiej...
Nie, mogę wymówić pojedynczy traktat. Mogę wymówić pojedynczy traktat i mogę się posłużyć tym, czym Unia się posługuje w tej chwili, czyli pandemią. Mogę powiedzieć, w związku z pandemią sam reguluję swoje waty i już więcej nigdy was nie będę o to pytał, a wy nie próbujcie nigdy mi podpowiadać. I VAT na żywność ustanawiam taki to a taki.
W związku z pandemią raz na zawsze. Do widzenia. I koniec. I co? Rozdziawiłyby usteczka, a jakby pyskowały, to ja bym powiedział, panowie, ja jestem wybrany jakoś tam w demokratycznych wyborach, a żaden z panów w Polsce nie został wybrany w żadnych wyborach, więc nie macie w ogóle żadnego mandatu do zarządzania polskimi sprawami.
Ale to jeszcze jedną rzecz warto do tego VAT-u dodać i do tego lipca, jeśli to jest prawda, że w lipcu ten VAT może być wynosić zero, no to właśnie teraz jest ten najgorszy moment kryzysu, kiedy zapłacimy więcej za energię, kiedy zapłacimy, kiedy jest najwyższa inflacja i kiedy jest kolejna fala COVID-u, więc od stycznia to ma głęboki sens, a w lipcu w ogóle nie wiadomo, co będzie.
No, tak bym powiedział. No. To Polsat powiedział.
W związku z powyższym to jest...
No i dlatego premier nie powinien czekać do lipca na ich decyzję, tylko podjąć własną natychmiast.
No, to... I wtedy kara by była ze strony Unii Europejskiej. Może masz rację. Jeszcze jeden komentarz a propos tej elektrowni, bo rozumiem, że to nie jest decyzja, że tam będzie wybudowana, tylko jest to intencja, że tam będzie wybudowana.
No.
I od tego momentu zaczynają się konsultacje społeczne, badania środowiskowe i to trwa przez...
Nie zaczęły się żadne konsultacje. Nikt nikogo w ogóle nie zapytał najpierw, czy chcemy elektrowni jądrowej. Bo pytanie o lokalizację to już omija jedno podstawowe pytanie, czy naród sobie życzy jądrowo, czyli wszystko kupujemy z zagranicy, technologia, paliwo do końca świata i wywóz śmieci nuklearnych po takiej elektrowni też musimy płacić do wywozu za granicę, bo u nas się tego nie robi. Więc czy tego chcemy, czy chcemy z węgla robić?
A czyli byś zrobił referendum na temat...
To pytanie jest pierwotnym pytaniem.
Czyli ty byś zrobił referendum na temat elektrowni atomowych.
I bym wygrał to referendum z panem Morawieckim, gdybym zadał roztropne pytania. Czy chcemy utrzymania 20 kopalń, które będą zasilały elektrownie polskie węglowe? Czy i tak dalej. Bym zadał konkretne pytania rachunkowe. Czy też chcemy zapłacić tyle i tyle za jądrówkę, tyle i tyle płacić za paliwo co roku, kupowane prawdopodobnie od ruskich, bo handel materiałami radioaktywnymi to Ruscy, Amerykanie, no tam jest niewiele jest tych krajów, gdzie możesz sobie kupić paliwo jądrowe stosowne do elektrowni, bo uzdatnione jeszcze musi być odpowiednio. Więc ja bym przedstawił rachunek i bym powiedział, to prąd z elektrowni was będzie kosztował tyle per saldo razem ze wszystkim, bo to trzeba wszystko policzyć. A z węgla po pierwsze możemy mieć już od ręki, a po drugie dużo taniej. I bym wygrał to referendum, gdyby Polakom rachunki przedstawić.
Być może byś wygrał, ale jesteśmy już krok dalej, bo już się zgodziliśmy na zielony europejski ład, gdzie jest, mamy...
Nie, to możemy się cofnąć. Już słyszymy głosy ministrów, nawet PiS-u, że trzeba się z tego, związków zawodowych, że się trzeba natychmiast z tego rakiem wycofać, bo to szaleńcy proponują <clears throat> te układy wszystkie.
I o oleju coś chciałem powiedzieć, zanim nam umknie. Otóż tankowałem w grudniu 2020 roku, czyli rok temu. Akurat 17 grudnia tankowałem olej. Po 2,21. I 17 grudnia roku 2021 też tankowałem. Zupełny przypadek, że tego samego dnia. I tankowałem w tym roku po 3,44. Czyli rok temu 2,21, w tym roku 3,44. Ten sam budynek, ten sam piec, dokładnie tyle samo, 2000 litrów zamówiłem rok temu i teraz. I między 2,21 się poruszamy netto, a 3,44. Czyli wzrost oleju opałowego, który jest niezbędny do ogrzewania budynku, akurat tego, bo nie mam na gaz, nie mam rury z elektrociepłowni, tylko mam piec olejowy. Wzrost o 56%. To jest inflacja na oleju. A od 1 stycznia ma wzrosnąć jeszcze i nie wiemy ile, bo nam o prądzie mówią, o gazie mówią, ale o oleju opałowym nie wspominają. A obie ceny wymienione poprzednio mają wpływ na cenę oleju opałowego dla prywatnych odbiorców. <clears throat> Czyli plus 56% to jest moja inflacja na oleju w roku 2021. Nie 7, nie 8, nie 10, żadne pojedyncze liczby. To jest inflacja kolosalna. Jak państwo sprawdzą sobie butelkę oleju rzepakowego, bo o tym rozmawiałem z sekretarką moją. No to jak ona mi podała ceny, to wychodzi też plus 56% tego oleju rzepakowego, który ona kupuje, bo chciała córce racuchy zrobić. I rok temu robiła racuchy, potem nie robiła racuchów i teraz zrobiła znowu racuchy, bo się dziecku przypomniało, że idą święta i chce racuchów. I kupiła flaszkę oleju i powiedziała, że jej włosy z głowy spadły ostatnio, jak zobaczyła, ile wzrosła jedna flaszka oleju rzepakowego. Dodamy produkcja polska. To nie jest import z Chin. Czyli to jest inflacja generyczna tu miejscowa. No <clears throat> i co tam panie jeszcze? <laughs>
No i wiesz, ja trochę myślałem o podsumowaniu roku, bo to rok w końcu 2020.
No to podsumowałem właśnie. Plus 56% na oleju to podsumowałem.
Tak, to plus 56 to coś mi mówi, bo ten, kto się urodził w 65 roku, to ma właśnie plus 56. Natomiast to nie jest cały wymiar inflacji. Nie mamy jeszcze na szczęście takiej inflacji plus 50, plus 56, chociaż wchodzimy w świat
A moim zdaniem już mamy. Moim zdaniem już mamy. Od 1 stycznia już właśnie się zablokuje powyżej 50%.
to To jest prawda, że wchodzimy w taki dziwny czas, w którym mamy być biedniejsi. Po prostu jest takie założenie, że człowiek ma zmienić styl życia. Między innymi ma zrezygnować z konsumpcji.
Tak.
Jak go do tego przymusić? Poprzez to, że będzie mniej zarabiał, a więcej wydawał. Ceny będą inne, będziesz mniej kupował. I wtedy skromne życie, do którego kiedyś żeśmy się przyzwyczajali przez całe lata, bo był taki czas, kiedy skromnie trzeba było żyć. I komu to przeszkadzało?
No, <clears throat> chcieliśmy budować dobrobyt, żeby w Polsce było lepiej, żeby naszym dzieciom, wnukom, prawnukom było lepiej niż poprzednikom. No ale to jak widać nie wyszło. To a propos cen gazu jeszcze, jakiś pan Majewski z PGNiG, jeżeli nazwisko dobrze mama zapisała, podał, że gazu nam nie zabraknie, mamy różne źródła dostaw. Do tak drastycznych podwyżek doprowadziła polityka Gazpromu, powiedział ten człowiek. To z tego wniosek płynie taki, czyli w Polsce zarządza cenami gazu Gazprom, a polski rząd nic z tym nie robi albo nie ma na to żadnego wpływu. To jest bardzo zła informacja. Płynąca z PGNiG, spółka Skarbu Państwa, więc oficjalna informacja w zasadzie rządowa, że na ceny, na podwyżki w Polsce gazowe ma wpływ polityka Gazpromu.
Nie,
Rząd powinien tak działać, żeby polityka Gazpromu miała zerowy wpływ na ceny gazu w Polsce. Czyli powinni kupować gdzie indziej.
ale to wszystko kupują gdzie indziej, podpisują kontrakty, czy w Stanach Zjednoczonych, czy w Katarze, ale to nie jest wszystko takie łatwe.
To jest wszystko bardzo łatwe, bo to jest kwestia tego, czy płacimy Putinowi, czy płacimy jakiemuś szejkowi z Kataru.
Nie, bo to jest cena gazu na świecie. To nie jest cena gazu w Polsce, że Gazprom dyktuje ceny gazu w Polsce, tylko na świecie ceny gazu,
Ale tak się wyraził przedstawiciel PGNiG, to on wie najlepiej, to on nawet wie więcej niż premier rządu, bo PGNiG się tylko gazem zajmuje, a premier rządu jeszcze gaz rurką.
bo to są ceny gazu, które jest zmowa. Próbowałem wyjaśnić, jak to się stało, że te ceny gazu nagle wzrosły o te setki procent, czy nie wiadomo ile. Kto za tym stoi? I nie mam odpowiedzi, nie znam odpowiedzi. Czy jest zmowa wszystkich producentów gazu dużych na świecie, że ceny urosły? Czy Gazprom ma tyle siły, żeby podnieść tak wysoko cenę? Czy jeszcze jakaś jest inna przyczyna tego wzrostu cen gazu? Bo dlaczego on nagle wystrzelił? Nikt nie mówił o tym, że wystrzeli.
Ale w Europie to jest bardzo proste odpowiedzieć. Po pierwsze, w spółkach Gazpromu przeróżnych są szyszki z europejskiej polityki. Ktoś był kanclerzem Rzeszy i zostaje urzędnikiem w Gazpromie na kolosalnej pensji.
To prawda.
I lobbystą prawdopodobnie.
I do tego się nie wstydzi.
Tak, i to powinno być po prostu zakazane, bo wiadomo, że jest tu coś śmierdzącego, że ktoś był wysokiej rangi urzędnikiem państwa i potem w prywatnej firmie, która wobec tego państwa jest w zasadzie konkurencją, bo dyktuje ceny, przeszkadzać może, że on tam przechodzi do tego prywatnego sektora. To nie powinno być wykonalne. Powinno być karalne. No więc po pierwsze, ci politycy przechodzą na <laughs> pensję Gazpromu. Po wtóre, Europa jest uzależniona poprzez rurki przeróżne i dostawy. Nord Stream 2 nie bez powodu ma numer 2. Tam jest więcej tych rur porozkładanych i zależymy w Europie od dostaw z Gazpromu. A co Gazprom robił przez ostatni cały rok? Zmniejszał w tej rurze ciśnienie, tak powiedzmy po ludzku. Coraz mniej gazu płynęło. Oni malusieńko przykręcali kurek. Po troszeczku. I w którymś momencie Europa się zorientowała, że to nie jest tam, że o, dzisiaj o 3% coś tam spadło, za chwilę dopompują. Tylko że to jest stałe spadanie, co dzień, co dwa, co tydzień zmniejszali przez cały zeszły rok i nagle się okazuje, że dużo mniej gazu płynie, czyli można wziąć więcej forsy za niego.